Cześć i czołem, kluski z rosołem. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania na temat twórczości, o tym, jak radzić sobie z tworzeniem, z przeciwnościami przede wszystkim, z mentalnymi nawykami, tymi, które utrudniają codzienną twórczość i czerpanie z niej radości, i o tym, jak tworzyć więcej i czerpać z tego radość. Zapraszam.
Jak pozbyć się presji, że każdy utwór powinien być coraz lepszy i innowacyjny?
Czy na przykład człowiek każdego dnia musi być lepszy? Ogólnie jako człowiek.
Nie.
Czasami jest gorszy dzień. Z różnych względów, nie? W sensie, nie wiem, boli cię brzuch po prostu i można powiedzieć, że jesteś gorszy.
Ale często można też odczuwać na siebie właśnie złość. Boli mnie brzuch i nie mogę robić tego i tego i tego.
No.
I zamiast to zaakceptować, no to
No właśnie, jeżeli nie mogę z tym nic zrobić, no bo mnie boli brzuch. Tak samo z tworzeniem. Jakby są dni, w których wyjdzie coś niby gorszego, bo my tak wymyślimy sobie. Albo wyjdzie coś, co nam się nie podoba, ale dlatego, że my tak uważamy, że coś zawsze powinno być lepsze, tylko co to jest lepsze? Nie da się tego zmierzyć, to nie biegi. Nawet w biegach ta sama trasa, wystarczy, że wiatr inaczej wieje i kolejnego dnia mogę mieć ciut gorszy czas, mimo że generalnie jeszcze bardziej się starałem. Może, nie wiem, coś jeszcze wpłynęło na to, bo miałem jakiś trudny dzień i tak miałem takie myśli, że mi się trochę trudniej biegło. A mimo, że trasa ta sama i gorszy czas, a tak naprawdę wcale nie byłem tego dnia gorszy. I tak samo jest z tworzeniem. Czasami po prostu nawet nie tyle coś gorsze jest, tylko inne. I to jest też ten paradoks, że w sumie ktoś inny mógłby powiedzieć, ale super. To jest wspaniałe. No i to jest w ogóle najzabawniejsze w ogóle ze wszystkim. To jest tylko presja, sobie narzucamy, łatwo mówić, żeby jej nie narzucać, ale to się też bierze z tych oczekiwań, że się oczekuje, że będzie się zawsze jakieś tam wspaniałe rzeczy robiło. No ale to nawet jest jak właśnie z mistrzem olimpijskim. On jest dzisiaj mistrzem olimpijskim. Może gdyby zawody były za tydzień, nie byłby. No bo na przykład coś by się wydarzyło gorsze, coś by wpłynęło, albo by miał trochę słabszy czas, ktoś inny byłby drugi. I tak samo jest z tym tworzeniem, że jednak no, są dni, w których no załóżmy nawet, masz tak zwany gorszy humor, niezależnie z jakiego powodu, no to już coś będzie innego. Dostało się słabą ocenę w szkole, no to może być, i nie znaczy, że wtedy piosenka będzie gorsza, tylko na pewno będzie inna niż, nie wiem, piątkę by się dostało, no jako przykład.
często jest tak, że coś się tworzy, danego dnia jest się z tego zadowolonym, no i jak kolejnego dnia siadasz do tworzenia czegoś drugiego, nowego, no to masz to oczekiwanie, tak, to teraz będzie takie super, jeszcze lepsze, no jak ostatnio mi się tak udało, no to przecież I im więcej praktykuję, tym muszę być lepszy.
No.
I pojawiają się takie myśli, a chciałbym stworzyć coś takiego oryginalnego, może tego, żeby to było jakieś odkrycie, że tego jeszcze nie było. I tak jest to taka właśnie presja, żeby to było innowacyjne.
No i wtedy wychodzi gówno, jak się tak <laughs> założy przecież. No wychodzi po prostu jakaś beznadzieja, no.
Ale chciałoby się, żeby to było takie właśnie innowacyjne i żeby wszyscy powiedzieli, o, tego jeszcze nie było, klaski, owacje na stojąco.
No tak, no wiadomo. No ale to znowu takie karmienie ego, tak jakby robienie tylko dla poklasku powoduje to, że właśnie ma się takie oczekiwania, czy nawet jeżeli tego poklasku nie ma i nawet jeżeli ten poklask to jest dla kogoś 1000 wyświetleń, bo dla kogoś to może być tak dużo, dla kogoś 5000, dla kogoś musi być 100 000, dla każdego ten szczebel jest inny, nie? Ale to jest poklask i oczekiwania, że właśnie będzie poklask, tak jakby przypodobania się tym, którzy będą tego słuchać, czy to będą klientami tej twórczości, bo może być to też twórczość komercyjna, czy sprzedaży bitów, to powoduje, że się właśnie tak beznadziejnego coś zaczyna tworzyć, bo odbiera się wtedy radość, tylko się włącza presję tego, że będę robił coś niesamowitego, że to będzie jakieś konkretne, mimo że nie powstało, a to już ma być jakieś, a przecież skąd ja mam wiedzieć, jakie to będzie, jak dopiero powstaje? Mogę mieć jakieś, dokąd chcę zmierzać, ale nie wiem. Jeżeli wiem, to po co to tworzyć? Jeżeli wiem już, jakie to będzie totalnie, nie? To w sumie to już nie jest tworzenie, bo to w pewnym sensie, no co, nic by mnie nie zaskoczyło, a właśnie twórczość powinna zaskakiwać. Powinno się w ogóle nie pozwalać sobie wchodzić w takie myślenie, po prostu odpuszczać je. Jeżeli zaczynam o tym myśleć, że będzie super, to...
No dobra, ale jeżeli, bo mówisz, że twórczość powinna zaskakiwać i czy to nie jest kolejna presja, która jest myśl, tak, twórczość powinna pokazać coś, czego jeszcze nie było i być właśnie taka inna.
Ale... No ale nie no, zaskakiwać nie w tym aspekcie, że będzie zaskakiwać odbiorcę, tylko ciebie podczas tworzenia w jakimś sensie.
Kolejna presja.
Tym zaskoczeniem to może być to, że zrobisz jakiś dziwny okrzyk dzisiaj i coś z niego przerobisz. Nie wiem, zrobisz... Wcześniej tego nigdy nie robiłaś i użyjesz to. Że dzisiaj zaczniesz klaskać i jeszcze i to nagrasz i coś z tego będzie, nie wiadomo co, ale z radości, a nie dobra, to teraz będę klaskać, bo mi powiedzieli, że warto klaskać i klaszczesz tak. <laughs> I myślisz, Jezu, ile jeszcze będę klaskać? No to nie zaskoczy cię, tylko bardziej taki przypływ czasem chwili, że tworzysz i czujesz, ale bym poklaskał, tutaj potrzebuję klaskania. To nie będę teraz szukał i kminił, skąd te klaskanie wziąć, tylko nagram czym mam, jak umiem, klaszczę i zobaczę, co z tego wyjdzie. I może to będzie jakieś inne klaskanie niż było wyobrażone, ale Dokądś ten, a z tego klaskania może się zrodzi pomysł, że nagram dźwięki z ulicy i one będą jakimś tłem przypuszczonym wypełniaczem piosenki.
Testowanie, robienie nowych rzeczy, a nie ciągle tworzenie w ten sam sposób i oczekiwanie, że no wymyślę coś nowego, nie robiąc nic nowego.
No, rutyna tego. Tu chodzi tak naprawdę dla siebie nowego, nie? Bo słuchacz i tak nie wie jakby, co to przecież się wydarzyło, dlaczego, skąd te dźwięki. Nawet może nie usłyszeć jako jednostkowo, ale czuć, że wow, fajne, jest energia. Czuję w tym energię, że ktoś w tym włożył energię jakąś taką podświadomie, nie? Bo właśnie miał radość. No jakbym nie mieć radości, to po co właściwie to robić? No to tak jakby, to tak jak się chodzi do pracy, w która nie sprawia radości. No chodzisz, ale wracasz wkurwionym, nie? Po co miałaby twórczość stać się takim czymś? Czasami wiadomo, są momenty frustracji, no bo to jest życie w ogóle całe, nie? W znaczeniu, że twórczość to życie. No ale co z tego, jeżeli to tylko będzie taką walką ze sobą? W sensie taką przesadną. No bo to zawsze będzie rodzaj walki. Czasem trzeba się zmusić, żeby coś ruszyło. Czasem są wylany pot, frustracja, no ale jeżeli tylko jest to frustracja, no to w sumie to po co to robić? Raczej się myśli, będę tworzyć, bo mi to sprawia radość.
Czy to nie jest często tak, że bierzesz się za coś, nawet nowego, tworzenie muzyki, no nieważne, czy to jest sport, to może być cokolwiek. No i właśnie na początku przynosi to tę radość, tylko z czasem przestaje to przynosić radość.
No bo na początku przynosi radość, bo wszystko jest nowe, a potem się człowiek zamyka dosyć szybko. A już tak będę robić, tak, już mi się tego, już mi się tego nie chce, a to może klaskać to nie można w taki sposób, a może taki dźwięk to głupi, powinienem z czegoś innego, bo tak nie widziałem na poradniku i tak dalej, i tak dalej. I dlatego się wtedy zaczyna to takie, bo się wtórne to robi, no i jakby tak jakbyś zrobiła 100 zdjęć takich samych codziennie. To trochę się robi nudne po czasie, bo myślisz, no dobra, już po co? A jak będzie za każdym razem jakaś próba nie na siłę, tylko taka, a dobra, zrobię tam jak czuję. Trochę takiego, tej więcej spontaniczności właśnie. Trudno jest o nią, bo jesteśmy spięci bardzo często. Przez właśnie takie społeczne nawet, wiesz, konwenanse, że a, to nie wypada tak, a to nie wypada, żebym, nie wiem, krzyczał tak głośno na piosence, bo zawsze to było, nie było moje piosenki nie były krzyczane. Ja czuję, że chcę krzyczeć i krzyczeć trzeba. Albo nie będę tańczyć, bo nie można tańczyć, bo taki jest wymóg. No a jakby czemu? Mogę sobie zatańczyć w swojej teledysku na przykład, mimo że mogę nie potrafić, w sensie, bo czuję, że chcę. Łatwo powiedzieć, a potem te skrępowanie to wiadomo jakie jest, <laughs> że się finalnie jest skrępowanym.
Nawet przed samym sobą.
A to trzeba właśnie zacząć od tego, żeby przed sobą, przed lustrem czy coś, Odkrywać dla siebie po prostu. A potem można się z tym ewentualnie dzielić ze światem, inspirować tym. 10 marca jest książka Po prostu Twórz w darmowej dostawie z moim podpisem. Link jest w opisie. Książka o tym, jak radzić sobie z blokadami twórczymi, kryzysem twórczym, brakiem weny, jak radzić sobie z rozpraszaczami, czyli po prostu mieć lepsze nawyki twórcze. W twórczości tak naprawdę chodzi o dobre nawyki. Jeżeli się miało nawyk rozpraszania podczas tworzenia, to nie dziwne, że się ciągle sięga po telefon albo wchodzi na YouTube'a, a jak się wypracuje lepszy nawyk, no to będzie lepsza twórczość. Do 10 marca za darmo dostawa jest z moim podpisem książki Po prostu Twórz. Koniec reklamy, dziękuję bardzo. I dziękuję za każde zamówienie.
No właśnie, jak dzielić się swoją muzyką?
Szybko.
Bez szybko, ale <laughs> lęk przed opinią, ale i też takie podejście, nie, ja tutaj będę tylko tworzyć muzykę, nie będę się zajmować jakimś gównem i tutaj robić czegokolwiek, moja muzyka sama się obroni, ja nie muszę niczego pokazywać i tłumaczyć, nie, ja jestem muzykiem, a nie, nie wiem, influencerem, cokolwiek. I nie będę. Jest taki wewnętrzny opór przed robieniem czegoś, żeby w ogóle zdobyć słuchaczy. I taki wewnętrzny opór.
Kto ma się dowiedzieć o twórczości jakiejkolwiek, niezależnie czy to jest muzyka, jak nikomu o niej nie powiesz? No nikt. Nikt za nas tego nie zrobi, no chyba że z jakichś powodów ktoś postanowi zainwestować pieniądze. I to też niekoniecznie wytwórnia, bo nieraz bywa tak, że wytwórnia bierze kogoś pod skrzydła, ale tak naprawdę nie jest aż w stanie wszystkiego wypromować. Jak ktoś nie pomoże tej promocji, to będzie nawet przy wsparciu molocha trudno.
Też pytanie sobie zadać, czy jesteś gotowy na pokazywanie swojej twórczości? Czy jesteś gotowy na zmierzenie się w ogóle i z krytyką, ale i nawet z pozytywnymi opiniami?
No nie? No.
Czy jesteś gotowy w ogóle na zmierzenie się z tym wszystkim, co się wiąże z byciem nawet osobą publiczną?
No tak, no ale nie zawsze.
Bo często ludzie nie pokazują, bo mają właśnie pewnie wewnętrzny lęk, że kurde, no ale ja nie jestem gotowy nawet na tą pozytywną sławę.
Nie trzeba być zawsze gotowym. W sensie to nie jest nic złego nie być gotowym czasem na coś. W sensie nie czuję, że chcę, żeby ktoś słuchał tego. Bo coś. No przecież też tak może być i też nie musi to być nic złego, no bo nie chcę się z tym dzielić z jakiegoś powodu na ten moment. Może właśnie trzeba coś sobie przepracować, przejść jakiś proces, żeby zrozumieć, okej, jak się chcę podzielić tym jako cząstką siebie ze światem, niezależnie ile to będzie osób, bo uważam, że to jest coś fajnego, inspirującego, wartościowego, ciekawego. To tak jakby dać komuś prezent w takim sensie, że fajnie myślę w ogóle o twórczości jest myśleć, że Daję ludziom prezent, niekoniecznie nawet ludziom, których znam. I oczywiście wartość każdy może tego prezentu różnie sobie wziąć, odczytać, no ale to jest rodzaj prezentu stworzonego przeze mnie dla ludzi. Niezależnie jaki rodzaj jest to twórczości i do ilu ludzi to dociera. Że dzielę się czymś według oczywiście siebie, dla każdego co innego, czymś wartościowym. Czymś, co coś wniesie. Czymś, co, nie wiem, chociaż uśmiech da komuś, a może refleksję, cokolwiek. To jest prezent, że fajnie myślę, że o tym tak jest myśleć. Można jeszcze w sumie myśleć, że dzielę się miłością. No bo to też jest jakiś taki rodzaj, jeżeli ktoś to tak odczytuje jako dzielenie się takim, wiesz, miłością, ale niekoniecznie tą romantyczną, tylko taką miłością do życia, do świata, do twórczości, że podzielę się tą swoją cząstką tego, co mnie fascynuje. Komuś może to coś da, ten prezent, no to tak jak fajnie jest komuś dawać prezenty, wiadomo i fajnie jest otrzymywać, więc można sobie tak myśleć, że to może ktoś będzie miał prezent. Jak się daje komuś prezent, na przykład, nie wiem, koleżance, koledze, dziewczynie, chłopakowi, nieważne, rodzicom, to się daje jednej osobie i się cieszy, że daje się tej osobie, nie? A tutaj się nie cieszymy, bo chcielibyśmy od razu, żeby, nie wiem, milion osób coś tam zobaczyło. No wiadomo, że fajnie, ale właśnie, czy jest się gotowym, to jest kolejna trudna odpowiedź i pytanie. Wypuszczasz piosenkę, ona ma, nie wiem, 500 000 wyświetleń, pierwsza w życiu jakaś tam taka osiągnęła sukces i co dalej? Może to przytłoczyć, jak się nie jest gotowym, no.
To jest jaka ogromna presja, żeby kolejny utwór był przynajmniej taki sam.
A kolejny może mieć 1000 wyświetleń, bo coś, bo jeszcze to nie jest zbudowane. I bardzo łatwo jest się nie być gotowym właśnie na to, że okej, to się zdarza, że coś wypłynie, ale to nie gwarantuje jeszcze niczego. Hakuna Matata.
Często jest tak, że na przykład słuchamy jakiejś komercyjnej muzyki i myślimy sobie, no, że to jest takie beznadziejne, to w ogóle nie jest ani innowacyjne, ani jak tekst nie jest dobry, muzyka jest w ogóle najzwyklejsza, no nie wymaga to tak naprawdę żadnych jakichś wielkich umiejętności, tak.
No. No, że nie jest ambitne i tak dalej.
A ja tu siedzę i tak tworzę i robię taką muzykę, tak się staram, a ludzie słuchają jakiegoś gówna. I często pojawia się taka frustracja i wpada się w takie trochę bycie ofiarą.
No.
Ten miał lepiej, ten pewnie miał znajomości, a ja nie mam znajomości. No i po prostu jest użalanie się trochę takie nad sobą i nienawiść do świata, nienawiść do wszystkiego.
I jest takie poczucie bezradności i niesprawiedliwości. I co można zrobić, żeby tak się nie czuć niesprawiedliwie?
Co ci da ta zazdrość? Tylko się wkurzysz. W sensie i tak świata nie zmienisz. Branża muzyczna to i tak jest rodzaj, no jest to biznes, więc siłą rzeczy pewne rzeczy będą się dziać i tak. Niezależnie czy tam ta muzyka jest, zasługuje na to, czy coś, to nie ma żadnego znaczenia, jak ja będę uważał. Czy ty. No bo z jakichś powodów ona tam jest. Niezależnie czy to ktoś powie, że to jest jakiś spisek znajomości, to nie ma znaczenia, bo ona i tak tam będzie. Moja frustracja i złość nic nie wniesie, poza tym, że ja będę zirytowany, a tamta osoba, która to stworzyła, to nawet nie będzie wiedzieć o moim istnieniu, więc co to zmienia? A nawet gdybym ją skomentował, to w sumie co to zmienia? I mogę to rozpowiadać, to i tak naprawdę złą jakąś energię za sobą zostawiam i nie jest to twórcze w żaden sposób, tylko jest jakimś gniewem, złością. Jeżeli jeszcze gniew by się przerodził w taką twórczą ekspresję, że z tego gniewu coś zrobię, no bo gniew jest w jakimś stopniu twórczy taki. Złość to nie do końca, złość jest destrukcyjna, bo w złości tylko się chciałoby coś zniszczyć, jeszcze w gniew może się przerodzić w taką, jestem taki rozgniewany, że taki kurde, ja im pokażę, no to jeszcze coś może się ale to trzeba byłoby od razu przetwarzać jakieś tworzenie, a nie takie właśnie to w złości kogoś zwyzywam w komentarzach czy coś, czy rozpowiadając, że to jest beznadziejne. Finalnie to i tak nikogo to nie obchodzi, jakie ja będę mieć na ten temat zdanie. Świat będzie w swoją stronę szedł, tak jak to no, karawana jedzie dalej, a psy szczekają i to tak wygląda. Więc samemu sobie tylko się szkodzi przez to.
Zamiast siedzieć i narzekać, to lepiej zastanowić się, okej, no dobra, ale to co ja mogę zrobić,
I mówić, jaki to tak. Tak.
żeby pójść do przodu? Jakie ja mam opcje? No może nie jestem synem bogacza i nie mam kontaktów, no ale co mogę zrobić?
No ale właśnie, albo po prostu co ja mogę dla siebie. Jakby świata nie zmienię. Mogę zmienić tylko tyle, ile mogę wokół siebie w ograniczony sposób. No to chyba tylko to można sobie zagospodarować. No bo to, że mi się jakaś muzyka komercyjna może nie podobać i tak czasem jest, to nic, to co, że ja będę na nią nadawał. To co, że ja się obrażę na świat, bo świat to tylko znajomości. Świat mnie to będzie miał w dupie. A może przez to, że ja bym się nie obraził, to świat coś stracił.
Bo bym coś stworzył fajnego, albo po prostu przede wszystkim ja bym miał radość stworzenia. Więc znowu wracamy do jakiejś radości stworzenia, nawet jeżeli jest to tylko hobby dla spełnienia po prostu wolnego czasu. To jeżeli będę miał radość autentyczną, no to przynajmniej mam radość w wolnym czasie. To chyba jest mega cenne, bo robimy wiele rzeczy w życiu, żeby być szczęśliwym, komfortowo się żyło i mieć radość. A sami sobie nie pozwalamy często na radość poprzez właśnie to, że mówimy: o, tamten to miał, tamten to ma lepiej. Może i ma lepiej, ale też nie wiemy, czy tak naprawdę ma lepiej, bo może on nienawidzi tej swojej twórczości, ktoś go wplątał w jakieś układy biznesowe, podpisał kontrakty i teraz musi to wydawać. Tego nie wiesz. Oczywiście nikomu bym też tego nie życzył wplątania, ale tak też bywa przecież. I nigdy nie wiemy.
Często też mówi się, że o, ja tworzę taką ambitną, ambitną muzykę, a nikt nie chce tego słuchać, to jest takie ambitne, nikt tego nie rozumie.
No tak.
Ludzie tylko interesują się właśnie czymś takim, o, ona miała cycki.
No tak.
I też jest taka frustracja, że o, tak ciężko jest przebić się z czymś takim znaczącym i naprawdę prawdziwym i że tylko przebija się śpiewanie o niczym.
Na pewno właśnie w mainstreamie głównie w dużej mierze jest taka muzyka tak zwana o niczym, no ale nie tylko jest taka. No i ciężko oczekiwać o pewnych bardzo ambitnych tworach muzycznych i w ogóle sztuki, żeby one były tak samo popularne jak te, które są kierowane do masowego odbiorcy, takiego piosenka, którą każdy zrozumie. Więc trochę jest tak, że no nie wszystko da się mieć. Ciężko, żeby robić najbardziej ambitną, poetycką, artystyczną muzykę, która będzie słuchana na równi, nie wiem, z Taylor Swift. No raczej jest to trudne, może i możliwe, choć się rzadko raczej aż tak nie zdarza. Ale to też można się zbudować na tym swoje ego i taką wielkość. Ja robię tak wielkie rzeczy, że nikt nie docenia, bo nikt nie rozumie. To jest tak wspaniałe. I tak naprawdę okopywać się w tym, nikogo to nie obchodzi, ta twórczość, więc jest rodzaj frustracji, ale budowana na tym jest ego i pompatyczność, że ja tworzę najbardziej liryczno-poetycki, undergroundowy, softcore, romantic psycho music, nie? Której nikt nie słucha, bo jest zbyt ambitna, bo nikt nie rozumie tej inteligencji.
I znowu sprowadza się do radości z twórczości. Robisz to po to, żeby twoja muzyka była popularna i wszyscy się nią zachwycali, jaka ona jest inteligentna, czy robisz, bo ci to sprawia przyjemność?
No właśnie, jeżeli tworzyłbym tylko, żeby napompować ego, zrobię tak teraz skomplikowaną w ogóle muzykę, że wszyscy się posrają, bo to jest tak ambitne, czy po prostu tak chcę?
Czerpię radość z tej pojebaności tej muzyki, tej twórczości, że ona jest taka, to wtedy jednak jest inaczej. Można po prostu się też napompować tym, że ja robię tak, że nikt nie rozumie, że nikt przez to mnie nie docenia, ale przynajmniej to jest wielkie. No może jest, nie? Tylko wtedy nie można mieć pretensji do świata. No bo świata no, nie obchodzimy jako tako, jako my. Jeżeli ludziom się podoba piosenka, to się podoba. Widocznie ludziom się podobają takie, a nie inne utwory, no i tyle, nie? A co nie znaczy, że nie ma miejsca na inne też. Pewne gatunki nie przynoszą wyprzedanego narodowego, no. Ale czy to coś złego? Pewnie, że nie. Ktoś chce grać kameralnie i super, nie? Ktoś chce robić muzykę popularną, a ktoś chce robić awangardowy new free core jazz. Nie wiem, czy coś takiego istnieje, no ale <laughs> nie ma to znaczenia. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jeszcze przypominam, że jest dostępna książka Po prostu Twórz w darmowej dostawie do 10 marca z moim podpisem. Link jest w opisie i dziękuję za każde zamówienie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa!